Witamy bardzo serdecznie drogich widzów i słuchaczy naszego cudownego podcastu. Dzisiaj moim gościem jest Mateusz Makowski, specjalista dramaterapii, terapii teatrem. Cześć Mateusz.
Cześć, dzień dobry.
<laughs> Dobrze, zanim zaczniemy poważną część podcastu, zawsze lubię pytać, czym Mateusz zajmujesz się poza działaniem w nurcie dramaterapii?
A wiesz co, zacznijmy od tego, że w tym nurcie dramaterapii to ja się dopiero tak naprawdę kształcę em, gdzieś tam, więc specjalistą bym się nie nazwał, wiem tam jakieś podstawy. A poza tym <clears throat> jestem twórcą larpowym, a gram też w larpy, śpiewam amatorsko. Um, lubię o sobie mówić, że jestem twórcą społeczności.
Mhm.
A, a i gotuję. Lubię gotować.
No super, super. To tak powiem, gotowanie jest jakimś takim fajnym zawsze hobby.
Mm.
Właśnie Mateusz, mówisz, dopiero zaczynasz tę przygodę z dramaterapią, ale właśnie powstaje od razu pytanie, czym w ogóle ta dramaterapia się zajmuje? Jak możemy to rozumieć? Jakie to jest działanie? Czy, czy, czego można się spodziewać?
No, dramaterapia to jest e, nurt terapeutyczny wykształcony na Wyspach Brytyjskich, który, <clears throat> który wiele czerpie z psychodramy e, zapoczątkowanej przez Jacoba Moreno, ale o ile tam em, pracowało się na realnych momentach z życia pacjenta, to w dramaterapii pracujesz głównie na symbolu i metaforze.
Mhm.
I bardzo często do eksploracji kłopotów, e, jakichś tam problemów, e, z którymi do terapeuty przychodzi pacjent, wykorzystujesz opowieści jako taki filtr, pryzmat, przez który widzimy e, to, co się w nas dzieje, to, co się z nami dzieje.
Mhm. Czyli jakby zgłębiamy się w ten nurt teatru, tak, jeżeli cię dobrze rozumiem, i wykorzystujemy opowieść jako źródło terapii.
Mhm. Mm, Jako pewien proces, tak.
Mhm.
Wyobraź sobie teatr, który nie jest wykonywany dla publiczności, który nie jest wykonywany po to, żeby ktoś pokazać, komuś pokazać coś na zewnątrz. Wyobraź sobie ten element performance'u po to, żeby odkryć coś, coś o sobie i coś na temat siebie. Um, bardzo często jest tak, że ten performatywny element jest i poprzedzany, i potem um, też po nim następuje seria pewnych przygotowawczych i rozwojowych ćwiczeń, które mają ten materiał nam przygotować i omówić w jakiś sposób, pozwolić spojrzeć na niego z kilku różnych perspektyw, pozwolić nam w roli tej postaci, w którą się wcielimy, dostrzec pewne paralele z naszym własnym życiem, doświadczeniem, z naszymi własnymi mm, tymi materiałami, które chcemy na terapii przepracować.
Mhm. Dobrze. <clears throat> Czyli wykorzystujemy ten teatr, który no generalnie, tak jak właśnie powiedziałeś, jak zacząłeś mówić, jest raczej zawsze dla odbiorcy, jako raczej coś, co jest dla nas. Nie oczekujemy, że ktoś to zobaczy, tak? I bawimy się formą teatru, improwizacji, tak? LARP-u, bo też na początku powiedziałeś, że jesteś twórcą LARPowym, no a LARP jest to też <clears throat> sztuka teatralna swego rodzaju, więc jestem ciekaw, czy też LARP może być wykorzystany w twoim nurcie.
Jak najbardziej. LARP, LARP może być wykorzystany w, jako narzędzie terapeutyczne i psychoterapeutyczne, bo to są dwie różne, jakby dwie różne, dwie różne jakby strony tego samego um, przedsięwzięcia, powiedzmy. A różnica polega na tym, że LARP wykorzystywany terapeutycznie może być tak naprawdę każdą grą.
Mhm.
Każda gra, w którą grasz, może mieć dla ciebie jakieś terapeutyczne elementy. Każda rola, którą odgrywasz, może w jakiś sposób dobrze na ciebie prozdrowotnie wpłynąć, bo to jest właśnie znaczenie terapeuty-, terapeutyczne, tak? Terapeutyczne, czyli prozdrowotne. LARP psychoterapeutyczny, z drugiej strony, to już jest troszkę bardziej skomplikowana rzecz, ponieważ on zakłada, że w systemie projekto-, w systemie projektowym, w momencie, w którym już się do tego LARPa zabierasz od podstaw, czyli zaprojektowanie, nie wiem, fabuły postaci, settingu, czy w ogóle tego, jak ten LARP ma wyglądać, czy mamy pracować na, nie wiem, konkretnych postaciach, czy na metaforach, czy na jakichś konceptach, zakładamy, że w tym zespole, który za projektowanie tej gry się bierze, jest osoba, która jest specjalistą w zakresie zdrowia psychi-, zagadnień związanych ze zdrowiem psychicznym.
e, i najlepiej, żeby facylitował taką grę też taki specjalista, albo żeby przynajmniej był w zespole facylitującym. Jeżeli jest, jest na przykład dwóch mistrzów gry, to warto by było, żeby przynajmniej jednym z nich było, był ktoś, kto jest um, specjalistą w zakresie zdrowia psychicznego.
Mhm. Dobrze. <clears throat> A powiedz mi, bo mm, jeżeli popełnię gafę i powiem złą liczbę poprawnie, bo z tego co kojarzę, jesteś już po trzech cyklach zajęciowych, tak?
W tej chwili już po czterech.
Już po czterech, właśnie, właśnie. Dlatego nie byłem pewien, czy już skończyłeś, czy jeszcze te twoje finalne są przed tobą. To powiedz jakby tak pokrótce i czego można się spodziewać? No bo jak wcześniej rozmawiałem właśnie z dziewczynami, każda tak mniej więcej mówiła, jak ten ich nurt terapii działa i też ja jestem bardzo ciekaw i myślę, że widzowie, jak działa ten konkretny twój nurt, w jaki sposób działasz z ludźmi. I też jeżeli mógłbyś przy okazji, to naj, najwyżej do tego wrócimy, to jest dosyć szerokie pojęcie, ale jakbyś mógł powiedzieć właśnie jak widzisz, jak to na ludzi działa, co się dzieje w czasie zajęć, wiesz, na pierwszych, drugich, trzecich, czwartych. Najwyżej wrócimy, ale jakbyś mógł właśnie powiedzieć, jak to wygląda.
Znaczy, wiesz co, jak to wygląda? Ja w swoich zajęciach tak naprawdę poruszyłem kilka wątków, bo ja wykorzystywałem i te <clears throat> i znaczy, przepraszam cię, wykorzystywałem i narzędzia z zakresu dramy, i narzędzia z zakresu dramaterapii. I te procesy zawsze wyglądały tak, zaczynaliśmy od czegoś, od jakiegoś punktu wyjścia, czy to były ćwiczenia, czy to były um, jakieś etiudy już z czasem, czy to była praca na e, konkretnej, wybranej przez e, uczestnika historii. E, to zawsze wygląda tak, e, że mamy e, przyjście z konkretnym problemem. Potem jest e, tak zwana terapeutyczna projekcja. Um, I wtedy sobie e, próbujemy jakby przelać to, z czym chcemy pracować, e, na to nasze płótno, którym jest opowieść. W jakikolwiek sposób.
Mhm.
W czasie moich zajęć to były tak naprawdę po pierwszych zajęciach, które były rozgrzewkowe niejako i wprowadzały w ten nurt ruchu, mówienia o sobie przez opowieść, to były tak naprawdę dwa, trzy duże bloki. Po pierwsze rysowaliśmy, po drugie potem pracowaliśmy na etiudach przedmiotowych, a po trzecie pracowaliśmy na y, bajkach, na opowieściach.
Mhm.
I po tym mm, skontenerowaniu, powiedzmy, naszych elementów w procesie tej opowieści, no, następował tak zwany therapeutic performance, czyli jakby u, <laughs> umieszczenie tego, w co chcemy powiedzieć w przestrzeni performatywnej. Tak, rysowaliśmy to, co chcemy, tworzyliśmy sobie tą etiudę, tworzyliśmy sobie ten, tą scenę, którą narysowaliśmy na papierze i ważnym elementem tego, co się działo, był embodiment, czyli ucieleśnienie, zwłaszcza w tych dwóch e, ostatnich blokach, czyli e, przy etiudzie i przy pracy już z rysunkiem, gdzie uwspólniliśmy potem to do grupowego opowiadania opowieści, e, wyciągania z tej opowieści, czym ona jest o nas, dla nas i uwspólnienia tych jakby z czterech czy pięciu, w zależności od liczebności grupy sentencji do jednej konkretnej etiudy. Ten embodiment pozwalał nam zobaczyć to, co ktoś dla nas, coś, ktoś dla nas przygotował. A zawsze jest tak, że jeżeli mamy pracę grupową, terapię grupową, to ktoś stoi na scenie, a ktoś jest świadkiem. Ale to nie jest tak, że na zasadzie oglądania tego jako publiczność, która w jakiś sposób odnosi się do tego krytycznie bądź nie. Publiczność po prostu widzi, doświadcza. I dzięki temu jest ci w stanie powiedzieć coś na temat tego, co sam przygotowałeś, czego ty być może z perspektywy osoby um, stojącej, będącej na scenie, nie jesteś w stanie dostrzec w danym momencie. Zawsze odbywa się w takim dialogu, że najpierw publiczność bez sugestii, które płyną ze sceny, o czym to miało być, mówi, co widziała, potem osoba na scenie mówi, co to miało być, a potem niejako wspólnie zastanawiamy się, co ta osoba z tego wyniosła i co tak naprawdę jest tą sumą, którą obrabiamy w jakiś sposób dalej, domykamy, o której rozmawiamy potem.
Mhm. Dobrze, tak jak, <clears throat> tak jak mówisz, mówisz bardzo w kontekście grupy. Czy myślisz, uważasz, że taki, taki rodzaj terapii, ten rodzaj doświadczenia, spotkania się ze sobą może być przeprowadzony w takim trybie ty i jedna osoba, czy jednak ten aspekt grupowy jest na tyle ważny, że nie możemy go pominąć?
To nie ma problemu, żeby przeprowadzić tą terapię pojedynczo, ponieważ wtedy tym twoim lustrem, który patrzy na twój performance, jest terapeuta.
Mhm.
Także ja w ogóle uważam, że terapia indywidualna, a terapia grupowa to zawsze jest troszkę kwestia sytuacyjna i kwestia tego, kto czego potrzebuje.
Mhm. Dobrze, a powiedz mi, <clears throat> skąd w ogóle zainteresowanie tym nurtem? Bo jest to, no, z mojej perspektywy, może trochę ignoranckiej, ale będąc wychowanym w Polsce, raczej niespotykana rzecz. Jakby też jestem człowiekiem teatru, zajmuję się per-, sztukami performatywnymi, ale jednak, tak jak rozmawialiśmy zresztą kiedyś, chyba dwa tygodnie temu, ćwiczenia, które ja robiłem, miały znamiona właśnie terapeutyczne, a ja sam o tym nie wiedziałem.
Mm.
Mógłbyś powiedzieć, skąd właśnie skąd to, skąd to zainteresowanie?
<clears throat> Wiesz co, jak zwykle na okrętkę, jak to u mnie bywa. E, zaczęło się w ogóle od larpów e, i od dostrzegania powolnego, jak takie procesowe działanie z larpami, z wcielaniem się w rolę, z byciem częścią społeczności, w, w, z wchodzeniem w postaci, które poszerzają nam nieco strefę komfortu albo nas z niej wybijają, na dłuższą metę działa na ludzi, otwiera w nich rzeczy i sprawia do refleksji. I ja tak naprawdę zacząłem szukać sobie, czy jest możliwość kształcenia się w nurcie, który by wykorzystywał larpy jako narzędzie terapeutyczne. I podczas takiej wędrówki natrafiłem na kurs w, na Uniwersytecie w Uppsali w Szwecji. On się nazywał Transformative Game Design i był obliczony na wyposażenie uczestników w umiejętności, które miały potencjalnie sprawić, że będą tworzyli gry w jakiś sposób prowadzące do pozytywnej zmiany społecznej i używali tych gier w różnych kontekstach, od kontekstu takiego typowo rozrywkowego przez kontekst edukacyjny po kontekst właśnie terapeutyczny. Myśmy tam, mówiąc tak kolokwialnie, liznęli wszystkiego po trochu, um, ale w międzyczasie też no, zaczęliśmy działać teatralnie z tobą chociażby, tak?
Mhm. Mhm.
I też y, jedno z drugiego zaczęło wynikać, y, na scenie zaczęły dziać się rzeczy i ja pomyślałem, czy to wszystko można by było jakoś uwspólnić y, na zasadzie tak naprawdę terapeutycznej, bo to, co robimy, i tak znamiona terapeutyczne ma, nawet jeżeli y, obaj, ani ty, ani ja, nie jesteśmy psychoterapeutami, nie mamy uprawnień na przykład, to znamiona terapeutyczne działalności jak najbardziej występują. Ja potrzebowałem a, czegoś w rodzaju hmm, takiego, nie chcę powiedzieć podręcznika, ale hmm, szeregu wyznaczników tego, jak pracować, metodami, które już niejako znam, a, a których trzeba by się było jeszcze uczyć, rozwinąć. To się niestety nie kończy, człowiek się uczy całe życie. Jak mawiał mój dziadek, i tak głupi umiera, niestety. Um, I trafiłem zupełnie e, przypadkiem na jedyny w Polsce kurs dramaterapii. Pojechałem na egzaminy wstępne. Stałem tam pewien, pewną ocenę, pewien assessment, że nie ma przeciwwskazań do tego, żebym ja się zajął dramaterapią, żebym do ten kurs poszedł, bo to generalnie to miał ten egzamin wstępny zdeterminować, czy osoba jest, posiada w ogóle predyspozycję, tak, na zostanie terapeutą. A potem pojechałem na, już jakiś czas później, na ten kurs podstawowy, gdzie właśnie nauczyliśmy się pracy z bajką i takich podstawowych metod. I teraz czekam tak naprawdę na wznowienie kursu. A w międzyczasie um, zostałem też uczestnikiem kursu trenera dramy stosowanej. Dziesiąta edycja kursu Dramaway. I też jakby cały czas rozszerzam te swoje kompetencje, bo uważam, że w ogóle posiadanie mm, takiego, hmm, brzydkie, bardzo nacechowane źle słowo moim zdaniem, ale arsenału różnego rodzaju a, narzędzi, jednak skupionych wokół jednego motywu przewodniego, czyli wokół opowiadania i przeżywania opowieści tak naprawdę, jest kluczem dla stworzenia takich solidnych podwalin pod, no nie tylko używanie ich, czy to jakby, tak jak mówię, w kontekście czysto rozrywkowym, ale przede wszystkim właśnie terapeutycznym, bo e, robiąc rzeczy, chciałbym robić je w taki sposób, żebym wiedział, co się dzieje, kiedy wykorzystam konkretne elementy, czy konkretne mechaniki, techniki, a, czy to już projektując gry, czy to siadając z moim pacjentem w sali terapeutycznej i pracując na jego materiale, tak, w przyszłości. A więc tak, to wszystko było na okrętkę. A dlaczego, dlaczego tam? Dlaczego to? Bo tak naprawdę dramaterapia spina niejako wszystkie moje y, większe zainteresowania, tak? Bo z jednej strony larpy, z drugiej strony teatr, z trzeciej strony y, w jakiś sposób psychologię i pracę z człowiekiem, y, z czwartej strony to budowanie bezpiecznej przestrzeni, y, w której można w jakiś sposób y, rozwijać się, rosnąć, budować siebie tak naprawdę, czy, czy, czy odbudowywać siebie.
Mhm.
Wow, wyczerpująca od-, od-, odpowiedź, ale <clears throat> tak jak mówisz na okrętkę, myślę, że generalnie w życiu tak jest, że pewne rzeczy dzieją się tak zwanym przypadkiem, ale też, no tak jak mówiłeś, <clears throat> gdzieś tam jednak to zainteresowanie formą w ogóle teatru, tak, larpu było i to sprawiło, że jesteś tu, gdzie jesteś. I teraz mój drugi, ostatnie pytanie, bo zbliżamy się już troszeczkę do końca naszego czasu antenowego. Powiedz mi, czym dla ciebie jest zdrowie psychiczne?
Wiesz co, to jest bardzo ciężkie i bardzo łatwe pytanie jednocześnie. Um, bardzo ciężkie, bo dla każdego zdrowie psychiczne jest czymś innym. E, I moja odpowiedź na pewno nie będzie odpowiedzią, która e, usatysfakcjonuje nie wiadomo ile osób. Ale dla mnie zdrowie psychiczne to jest czucie się dobrze ze sobą. To jest bycie przy sobie, w sobie, posiadanie takiego przeświadczenia, że jestem dość dobry, że to, co się dzieje, to jest moje, a nawet jeżeli jest jakiś kłopot, to z niego wyjdę. To jest um, umiejętność radzenia sobie ze stresem w sposoby, które są dla nas nieszkodliwe z jednej strony, a z drugiej strony po prostu dobre i nasze, tak? Bo tak długo jak coś nam nie wpływa negatywnie na na przykład zdrowie fizyczne, tak?
Mhm.
A jest, nie wiem, dziwaczne z punktu widzenia osoby postronnej, ale daje nam ten komfort, jasne, jest to część naszych schematów, które pozwalają sobie radzić, nie wiem, ze stresem, z natłokiem jakichś takich niepożądanych myśli, czy z po prostu takim codziennym zmęczeniem życiowym. Dla mnie zdrowie psychiczne to jest po prostu czucie się dobrze z własnym, z własną psychiką, z własnym ciałem i taki ogólny wewnętrzny dobrostan i harmonia, gdzie otwierasz rano oczy i zdajesz sobie sprawę, że jest po prostu w porządku. Nic się nie dzieje bez przyczyny, wszystko dzieje się tak, jak powinno. A nawet jeżeli są jakieś problemy, to, to koniec końców i tak dążymy do stanu harmonii, bo takie jest życie. Takie powinno być.
Mhm. No i myślę, że z tą piękną myślą zostawimy naszych słuchaczy, ale nie zostawimy ich do końca. Dziękuję, Mateusz. Ale teraz, drodzy widzowie, jak na końcu każdego naszego odcinka będzie mała sekcja, w której Mateusz poprowadzi dla Was krótkie ćwiczenie ze swojego zakresu terapii.
Za chwilkę pokażę Wam ćwiczenie, które z jednej strony jest bardzo proste, a z drugiej bardzo pomaga w takim ugruntowaniu się w tu i teraz, skupieniu na sobie i własnych odczuciach, sfokusowaniu energii na tym, co chcemy robić dalej, czy to są kolejne ćwiczenia, czy też obowiązki e, tak zwanego dnia codziennego.
Ćwiczenie jest bardzo proste i zachęcam do robienia go w parach, ale dzięki temu nagraniu będziecie też potrafili robić je samodzielnie, korzystając z instrukcji, których za chwilkę Wam udzielę. Ćwiczenie nazywa się lustro i polega na tym, żeby jak najdokładniej i najprecyzyjniej odwzorowywać ruchy partnera. W wypadku tego nagrania partnerem będę ja. Można je wykonywać z podkładem muzycznym, tak jak słyszycie teraz. Można też to robić oczywiście w zupełnej ciszy. To już jest zależne od Waszych indywidualnych preferencji. Ruchy wykonujemy wolno, starannie. Skupiamy się na nich. W tym momencie świat zawęża się tylko i wyłącznie do partnera i do jego ruchów, które niejako odbijamy własnymi ruchami.
W tym momencie to ćwiczenie skupia się na kadrze i na moich dłoniach, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wykonywać je z pomocą pełnego zakresu ruchów gdzieś na sali albo w spokojnym kącie naszego, waszego domu. Ruchy mogą być dowolne. Grunt, żeby były dokładne, powolne i możliwe do odwzorowania przez partnera. Myślę, że taka demonstracja jest wystarczająca. Pamiętajcie, że ruchy mogą być dowolne, to sami wy decydujecie, jak będą wyglądać. Grunt, żeby były na tyle wyraziste, żeby partner mógł je bez problemu odtworzyć i za nimi podążać, i jednocześnie na tyle powolne, żebyście i wy, i wasz partner, partnerka, osoba partnerska mogli skupić się na tym jednym zadaniu, na tej jednej czynności. A mam nadzieję, że niejednokrotnie to ćwiczenie pomoże wam zyskać taki wewnętrzny spokój, osadzić się w danej chwili i powstrzymać gonitwę myśli, która niewątpliwie nam towarzyszy na co dzień.